Proszę Państwa, zaczynamy dzień trzeci i idziemy do Namche Bazaar. Mamy do przejścia jakieś dziesięć i pół kilometra i kilometr przewyższenia. Dzisiejszy dzień ma w sumie dwie charakterystyczne rzeczy. Po pierwsze, odsłaniają się przed nami pierwsze sześciotysięczniki. Pierwszy z nich to Thamserku, który ma wysokość sześć tysięcy sześćset osiem metrów. Także widoczki robią się rewelacyjne, bo mamy bujną zieleń na dole i ośnieżone szczyty w tle. A po drugie, trasa prowadzi przez kilka wiszących mostków, więc jest to też takie urozmaicenie. Czas na przerwę. To jest właśnie nasza miejscóweczka na lunch z widokiem na mostek, a do jedzenia standardowo wybieramy dalbat. Po lunchu ruszamy dalej i dochodzimy do miejsca, z którego widać dwa mosty. Górny most, czyli Hillary Bridge, to ten, po którym pójdziemy i jest to jeden z najwyższych mostów wiszących w Nepalu. Ma on jakieś sto trzydzieści pięć metrów wysokości i sto czterdzieści metrów długości. Dolny to stary most, już nieczynny dla ruchu pieszych, ale wykorzystano go jako punkt do skoków na bungee, więc chętni mogą sobie skoczyć.
Przed nami most Hilarego. Także idziemy. Akurat ludzie sobie przeszli, więc mam nadzieję, że będzie puste.
Po mostku czeka nas strome podejście i w końcu dochodzimy do słynnego Namche Bazaar. Wchodząc do Namche, od razu trafiamy do jej centralnej części, gdzie znajduje się buddyjska stupa, a wokół, ze względu na górzysty teren, budynki rozmieszczone są kaskadowo na zboczach. Jesteśmy właśnie na masnym bazarze, Namche Bazarze i weszliśmy do naszego lodża. Zamawiamy teraz kolację, która będzie o szóstej trzydzieści. I tak to tutaj działa, jest czternasta czterdzieści. Wybieramy sobie kolację. Nie? Wybieramy kolację. Idziemy obczaić pokoiczki. Łóżeczka, łazieneczka. I tutaj w ogóle widok Namche Bazaar.
Zmazane to okno. No nic, idziemy obczaić miasteczko. Na początku droga na bazar prowadzi przy młynkach modlitewnych, a pierwsze co mijamy to boisko, więc można sobie pooglądać, jak lokalsi grają w siatkówkę.
Wszyscy oglądają mecz siatkówki.
Namche Bazaar to najbardziej rozwinięta miejscowość na całej trasie trekkingu do Everest Base Campu. Mamy tutaj pełno sklepów, bazar, restauracje, kawiarnie, bary, bankomaty, kantory, lodże, hotele. Jest też szkoła, szpital, baza wojskowa, więc naprawdę mamy tu wszystko. Szacuje się, że w Namche zamieszkuje około tysiąc sześćset osób, a jej rdzennymi mieszkańcami są Szerpowie. My spędzimy tutaj dwa dni i zrobimy pierwszą aklimatyzację. Daj, pozdrawiamy. Z... Poszliśmy dzisiaj na Masny Bazar, jesteśmy na Masnym Bazarze, Namche Bazar. Szok. Naprawdę tyle rzeczy, co sobie kupimy jutro tutaj, to naprawdę szok.
Coś pięknego.
Wracamy do naszego lodża i zobaczcie, jak teraz widać przez okno. Idziemy na kolację.
Tu ludzi, bo tu może być dużo ludzi. Uuu, patrzcie, ile ludzi.
Jak widzicie, nazbierało się trochę osób. A po kolacji nasz przewodnik przedstawia nam plan na kolejny dzień i zawsze mamy wrażenie, że jest on nam przekazywany niczym tajny plan.
The view of Everest, Lhotse, Lhotse was the fourth highest.
Także plan już znamy. Jutro w ramach aklimatyzacji czeka nas podejście do jednego z najwyżej położonych hoteli świata, Everest View Hotel, czyli na trzy tysiące osiemset osiemdziesiąt metrów. A teraz zobaczcie, jak wygląda Namche wieczorem. Proszę Państwa, kolejny dzień. Zaczynamy standardowo od śniadanka.
Kolejne śniadaneczko wjechało.
I idziemy się aklimatyzować. Robimy czterysta czterdzieści metrów przewyższenia, a z jakimi widokami, to już musicie zobaczyć sami.
Kupujemy ręcznie robione pamiątki.
Grzesiu zakłada bransoletkę, która jest zrobiona z um, rogów jaka.
Yeah. And this is the uh, I.
Oh yeah.
And this is the yak phone.
Mhm.
Ngawang, Ngawang, Ten, Ngawang Ten.
Tenzin.
Mijamy Sherpa Panorama Hotel i docieramy do pierwszego punktu widokowego, gdzie rozpościera się piękny widok na góry. Po prawej mamy Ama Dablam, na środku trochę za chmurą Lhotse, a dla odniesienia po lewej stronie powinien być Everest, ale zasłaniają go dzisiaj chmury.
Jesteśmy.
I z takim właśnie widoczkiem wędrujemy do kolejnego punktu. I to właśnie nasz dzisiejszy cel aklimatyzacji, jeden z najwyżej położonych hoteli świata. Jest tu mega klimatyczny tarasik, gdzie można napić się kawy z widokiem na najwyższe góry świata. No i tak to można kawować. Schodzimy z powrotem do Namche. Wieczorem standardowo mamy chwilę, żeby sobie posiedzieć i pogadać, kolacyjka i do spania. W lodżu słychać, że kilka osób złapało przeziębienie i niestety padło też na jednego z nas. Pierwsze objawy.
Przeziębienia.
Dramatyczna muzyka w tle.
Po prostu puszczę jakoś.
Pierwszy Theraflu na trasie. Jak to będzie dalej, dowiecie się już w kolejnym odcinku.
A ty się jak czujesz?